Cześć, witajcie dzisiaj na moim kanale. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać taki zestaw naprawdę bardzo, bardzo początkującego elektronika. Dlaczego bardzo, bardzo początkującego elektronika? Kiedyś zaczynałem właśnie takim małym zestawem. Nie miałem żadnych takich środków finansowych, żeby rozpocząć zabawę z elektroniką. Właśnie chcę Wam pokazać, jak takim małym zestawem można rozpocząć przygodę z elektroniką. E, Inne, na innym filmiku widzieliście narzędzia, które, jakie wykorzystują elektronicy. No to tamten zestaw to już jest bardzo szeroko rozbudowany. A chciałbym Wam pokazać taki naprawdę podstawowy zestaw, który, dzięki któremu jak go już będziecie mieć, to naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy będziecie mogli sami zrobić z elektroniką. Eee, to zaczynamy. Pierwszą podstawową rzeczą elektronika to jest, tak jak widzieliście na moim filmiku, jest jakikolwiek multimetr. E, multimetr oczywiście wyposażony w sondy, w ka-, w, czyli kabelki, plus dodatkowo takie uchwyty krokodylkowe, naprawdę nieodzowny, nieodzowna pomoc każdego elektronika. Nasuwamy na sondę, możemy złapać jedną końcówkę, drugą końcóweczkę. Co do miernika, to tam już widzieliście na moich filmikach, że ja z takiego miernika korzystam, mam też inne mierniki, też, też na pewno zobaczycie na innych filmikach, ale to mówię, to jest podstawowa rzecz, w którą, z którą naprawdę rozpoczynamy elektronikę. Mówię, jaki będziecie mieć multimetr, to jest nieważne, czy to będzie analogowy, czy, czy cyfrowy, ale najważniejsze jest od to, żebyście mieli jakikolwiek multimetr, żebyście mogli rozpocząć zabawę z elektroniką. Drug-, drugą rzeczą, taką podstawową, co powinniśmy mieć, to jakakolwiek lutownica. No ja dwadzieścia lat temu, zajmując się elektroniką, mogliśmy pomarzyć o tak zwanych opolni-, o opornicach kolbowych, takich oporowych. Nie było właśnie tego typu opornic, albo były tak marnej jakości, że ciężko było cokolwiek zrobić. Jak sobie radziliśmy wtedy? To też taki archaizm do takiej lutownicy, tak jak mamy tutaj, braliśmy cienki drut Miedziany, przykładowo, standardowo tutaj jest półtora milimetra kwadrat, my stosowaliśmy jedynki. Bardzo szybko się te druty przepalały, ale tak i tak udawało nam się cokolwiek z tym zrobić. To, to, to mówię, to była e, druga rzecz, którą e, potrzebowaliśmy jako elektronicy i żebyśmy mogli zacząć tą w ogóle przygodę z elektroniką. Kolejną rzeczą, no to, to wie, wiecie, jeżeli lutownica, to musi być cyna, no i wiadomo, jakiś topik. E, kilkanaście lat temu, no naprawdę jedynym topikiem to była kalafonia. Z kalafonią jedynie, kalafonia, czyli tutaj już otwieram Wam pudełko, trochę to pudełko się bardzo słabo otwiera. O, jest otwarte. E, Kalafonia, czyli stop żywicy sosnowej z czymś jeszcze, nie wiem dokładnie, nie znam się na składzie chemicznym. E, Tego potocznie to jest kala, e, kalafonia, wszyscy tego używaliśmy jako topika w połączeniu z cyną. E, Cyna najczęściej to była ołowiowa, teraz o bezołowiowej cynie można było zapomnieć. Większość, większość elektroników w swoich warsztatach korzysta właśnie z cyny be, bezołowio, bezołowiowej lub ołowiowej. Ja korzystam z jednej i z drugiej, bo to też wszystko zależy od urządzeń, jakie są naprawiane. Do niektórych muszę korzystać cyny ołowiowe, do niektórych rzeczy cynę bezołowiową, ale to mniejsza z tym. Najważniejsza jest cyna. O, mówię, cyna zawsze to była rzecz, którą każdy elektronik musiał posiadać. Cokolwiek chcieliśmy połączyć przewody, co, cokolwiek zrobić, to musiało być te dwa, te trzy niezależne elementy ze sobą połączone. Kolejną rzeczą, to już troszeczkę w późniejszym czasie, można było kupić taki odsysacz do lutownicy. Przedtem to było właśnie takie, ja już mam taki cały plastikowy, nieodzowny, nieodzowny sprzęt od wielu, wielu lat. Bardzo pomocne przy wylutowywaniu różnych elementów elektronicznych, to mówię, to też kosztuje parę złotych. Kolejną rzeczą, nożyk do tapet. Ja Wam właśnie pokazuję taki mały, zwykły nożyk do tapet. Można było też zdobyć tak, tak zwany skalpel, nóż modelarski do ściągania izolacji albo nożyk. Najczęściej nie mieliśmy żadnych takich szczypiec do ściągania izolacji. Najczęściej ściągało się izolację właśnie albo za pomocą nożyka, tak zwanego tapeciaka, lub ściągaliśmy takimi szczypcami, chociaż się to, chociaż producenci nie zalecali, żeby ściągać izolację takimi szczypcami, bo można je szybko zniszczyć, ale tak się robiło. Kolejną, kolejnymi dwoma elementami były to szczyp obcinaczki i cęgi wydłużone. Jedne są, one są troszeczkę dłuższe, bardzo ładnie podle-, przylegają, można z nich korzystać. To dwie podstawowe rzeczy, z których naprawdę będziecie korzystać bardzo często, plus te, które są tutaj na górze. Kolejną rzeczą to była penseta, albo duża, albo mała. Naj-, najczęstszymi pensetami to były takie pensety kosmetyczne, malutkie, płaskie. Niektórzy właśnie korzystają z nich do dziś. Teraz mamy troszeczkę bardziej te pensety dłuższe, zakończone właśnie takimi szpicami. Łatwo się nimi operu-, operuje. To, co było, z tego się korzystało. Kolejną rzeczą to była próbówka. Dlaczego próbówka? Próbówka bardzo, próbówką bardzo ładnie się, można powiedzieć, ruszało różnego rodzaju potencjometrami, trymerami, idealnie pasowało właśnie w te wszystkie rozstawy. Jak również można było sprawdzić napięcie w zakresie tam mniej więcej od sześciu do dwustu pięćdziesięciu woltów, wszystko zależy od próbówki. Aktualnie teraz próbówki już nie, nie mają takiego mocnego zakresu, ale mówię, wtedy się zaczynało z próbówką. I kolejną rzeczą to był tak wkrętak. Dlaczego taki wkrętak? Powiem Wam dla, z tego względu, że przedtem nie można, można było korzystać, patrz, patrzcie, tu mamy, można powiedzieć, tak, klucz ósemkę, klucz szóstkę, dwa rodzaje wkrętaków krzyżowych, duży, mały, dwa wkrętaki płaskie, szeroki, wąski, plus te dwa klucze idealnie pasowały do przykręcania różnego rodzaju potencjometrów. Pasowało wszystko, powiem Wam, nie, nieodzowny element, szybka operacja, można było korzystać, krótki, zgrabny element, nie zajmował dużo miejsca, wystarczyło przełożyć, jak potrzebowaliśmy większy do odkręcania obudów, był sze-, czy chcieliśmy płaski, czy krzyżowy, bez najmniejszego problemu. A i mówię, to jest taki podstawowy zestaw młodego elektronika, żeby zacząć. Jeżeli chcecie przykładowo zajmować się już taką drobniejszą elektroniką, można sobie zakupić taki zestaw tych końcówek. Ja osobiście posiadam kilka zestawów w swoim, w swoim arsenale.
Szczerze, osobiście korzystam z nich, e, różnych producentów, tylko mają jedną, panowie, wadę. E, jedna wada jest taka, że jeżeli mamy głęboko osadzone wkręty, to niestety nie skorzystamy z tego typu śrubokrętów. To musicie też zwrócić uwagę. Do niektórych obudów, jeżeli są przykładowo zewnętrzne, zobaczymy, zaraz wam coś spróbuję tutaj jeszcze tak na szybko w swoim warsztacie pokazać. Tutaj weźmiemy. O, tu mamy, tu mamy multimetr. Bardzo głęboko osadzone są właśnie te końcówki. Zobaczcie. Problem jest tego typu, że no niestety nie odkręcimy takich śrubek. W tych zestawach one e, nie jesteśmy w stanie w ogóle skorzystać z, te, z tego rodzaju wkrętaków. One, one mówię, one są bardzo fajne, praktyczne dla elektroniki, e, która jest, ma śruby na zewnątrz. Jeżeli są śruby głęboko, to niestety problem jest z tym, że nie możemy tego odkręcić, musimy rozwiercać, niszczyć obudowy. To jeżeli będziecie też przykładowo kupowali tego typu wkrętaki albo takie zestawy, to też musicie brać sobie pod uwagę, że w niektórych wypadkach lepiej zastosować wkrętaki, które bezpośrednio wejdą do takiego gniazda, niż po prostu przerabiać, prze, przerabiać jakąś obudowę. Ale to, to mówię, można też taki zestaw kupić, ale to mówię, to te zestawy mają jedną podstawową wadę, jeżeli są śruby głęboko umiejscowione, to nie jesteśmy w stanie tym odkręcić bez rozwiercania obudów. To też, to też sobie weźcie poprawkę. Eee, co jeszcze z takich podstawowych rzeczy? No to standardowo jeszcze był dodatkowo to taki zwykły pędzelek do, do czyszczenia elektroniki i to był już zestaw naprawdę boga, bo, bogaty elektronika. I mówię, jeżeli chcecie bez, bez problemu zacząć z elektroniką, to mówię, taki, taki zestaw wam naprawdę wystarczy na długo. Co wam jeszcze mogę poradzić? Na pewno jakieś opakowanie na... O! Opakowanie na jakiekolwiek elementy elektroniczne. Jeżeli, jeżeli będziecie zaczynać przygodę z elektroniką, to Wam polecam e, kupić sobie jakieś pudełko z przegródkami lub nawet od sam, z samego początku, tak jak ja zaczynałem, to pierwszymi, po, pierwszymi pudełkami, jakie miałem na elektronikę, to były opakowania po różnego rodzaju selkach, e, obudowach. Można powiedzieć, zobaczcie, u mnie to w warsztacie dalej e, istnieje.
E, I mówię, tak, tak na początku segregowa-, miałem posegregowane elementy, ale z czasem coraz było więcej tych elementów, e, trzeba było zastosować różnego rodzaju, e, segregatory. No, przykładowo tak jak tutaj mam taki zestaw, e, do płytek stykowych w takiej skrzyneczce. E, co tu mamy? No, tu jest troszeczkę też bałaganu w tej skrzynce, ale w miarę jest po-, poukładane, że są kondensatory osobno, diody są osobno, rezystory są osobno, goldpiny, jak również przyciski znajdują się tutaj, e, w poszczególnych p-, przegródkach. Tutaj mamy kabelki. E, to mówię, to musicie się wyposażyć w, przykładowo w taki prosty segregator na te elementy, które będziecie mieć. E, i mówię, i możecie śmiało rozpoczynać, e, zabawę z elektroniką. Zestaw ten, który tutaj leży, e, nie licząc lutownicy, bo lutownicę można, e, znabyć za trzydzieści, za czterdzieści złotych, na pewno nie przekroczy stu złotych. To musi, to mogę Wam powiedzieć, że nie przekroczy stu złotych. E, tak na szybko Wam policzę, to w wkrętach w okolicach dziesięciu, e, prób, prób, próbówka też w okolicach, e, pięciu, sześciu złotych. Pensety. To jest pe-, pense-, e, pensety trzeba liczyć też w okolicach dwudziestu złotych. E, to już mamy dziesięć, e, piętnaście, policzmy też piętnaście, czyli trzydzieści. Tutaj mamy pięćdziesiąt. Pudełko mamy pięć złotych, to jest pięćdziesiąt pięć. Mm, pędzelek też liczę trzy, trzy złote. Odsysacz w okolicach dziesięciu, nożyk do tapet złotówka dwa. E, tutaj mamy, e, cynę, e, z kalafonią, to trzeba też liczyć dychę, no to dziesięć, pięć, trzy, e, mu-, multimetr w okolicach dwudziestu pięciu złotych, to mówię za około, mówię, nie liczyłem tego tak dokładnie, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych macie już wypo-, e, macie już zestaw taki startowy dla elektronika, który Wam starczy naprawdę na bardzo długo, nie licząc lutownicy, a resztę, no to wiadomo, jak już zaczniecie, to już będziecie mieć jakieś, e, zasilacze, cokolwiek, ale do takich prostych rzeczy, które chcecie rozpocząć zabawę z elektroniką, to mówię, s-, na, na st-, za sto złotych to sobie już kupicie sprzęt taki podstawowy, który będziecie co chwilę go mogli ro-, e, rozszerzać, zbudować przykładowo jakieś proste urządzenie, jakieś płytki stykowe.
To mówię, zachęcam do zrealizowania swojej pasji, do nauki elektroniki i mówię, i do zobaczenia do następnego filmiku. Jeżeli, zachęcam do subskrypcji. Na moim kanale będzie głównie elektronika różnego rodzaju, będziemy budować różnego rodzaju urządzenia proste. Tak jak już widzieliście na jednym z po-, moich poprzednich filmików, e, będziemy odnośnie ładowarki, tam prace nad ładowarką trwają, na razie moduły się ładują na trzech różnych zasilaczach, e, ale to mówię, to też będzie kolejna część tego filmika odnośnie ładowarki. Po-, podam Wam swoje spostrzeżenia, czasy, jak się to długo ładuje, czy to producent e, mówi prawidłowo, czy inaczej, czy nota kłamie, czy cokolwiek. Powiem Wam wszystko, zero będzie w kolejnym filmiku. Zachęcam do oglądania i do subskrybowania. I do zobaczenia i do oglądania zapraszam kolejnych filmików. Cześć!